Sprawdźmy, jak to wyszło. Otwieramy. Pyk, łops. Zawsze jest problem z tym wyciągnięciem, ale jakoś damy radę. A jak nie, to do wrzątku na chwilę trzeba włożyć taki szynkowar. I chyba tak będę musiał zrobić. Dobra. Zaraz się włączę. Dobra, mam to, udało się wyciągnąć. Taki wałeczek. <laughs> Chyba się udało, bo pachnie kaszanką. Jak z jakiegoś powodu nie możecie jeść kaszanki, bo tam się na przykład jest kasza albo ryż, no to proponuję zrobić sobie taką mielonkę z